Siemanko, witam Was w następnym odcinku projektowania 3D w Autodesk Inventor. Dzisiaj mam w końcu troszeczkę lepsze światło, dlatego mam nadzieję, że będzie to widać w tym dzisiejszym filmie. W poprzednim odcinku pokazywałem jak robić szkice, jak rysować swoje figury, jak działają wiązania i na koniec dałem Wam do zrobienia pewien szkic w swoim zakresie i obiecałem, że w następnym odcinku go zrobimy. Dlatego poprzedni odcinek w ogóle wyszedł troszeczkę za długi, dlatego dzisiaj postaramy się po prostu to zrobić w odpowiednim tempie i szybko mieć to za sobą po prostu. Dobrze, nie ma co dzisiaj bałamucić, po prostu przechodzimy do Inventora, klikamy nową część. Dzisiaj będę starał się robić to w miarę szybko, że mam nadzieję, że zdążę z tym filmem, żeby miał mniej niż 10 minut, ale też nie będę się na tyle śpieszył, żebyście po prostu widzieli, co robię, żeby wam nie znikała tutaj myszka. No to jak już jesteśmy w module części, zrobimy sobie tutaj to drzewko, żeby się uruchomiło. Wchodzimy w rozpocznij szkic 2D. Na naszym rysunku widzimy dwie pierwsze charakterystyczne rzeczy, to są dwa największe okręgi. To jest jeden okrąg, jest 35 mm promień, czyli będzie to 70 mm średnica. 70 mm, czyli taki jeden mikrosasin. Ok, robimy sobie 70 mm tutaj. Oddalimy się, z prawej strony zrobimy sobie ten drugi okrąg, który ma średnicę 36 mm. Jak pamiętam z poprzedniego odcinka mamy tutaj wiązanie poziome. Hyc i w ten sposób nasze okręgi, środki naszych okręgów znajdują się na wspólnej osi. Następny wymiar, który możemy znaleźć na naszym szkicu, to jest odległość między środkami tych okręgów, czyli 110 mm. Z lewej strony naszego szkicu mamy też takie dwie charakterystyczne proste. To je sobie tutaj narysujemy. One mają po 40 mm. Tutaj jedna. Tutaj zrobimy drugą. Ja je specjalnie rysuję tak troszeczkę krzywo, żeby sobie używać tych wiązań. Przy okazji, jak będziecie patrzyli, jak się ich używa, no to też mam nadzieję, że łatwiej się ich nauczycie i zapamiętacie, jak się ich używa. Ok, mamy coś takiego. Odległość między tymi prostymi to też jest 70 mm. To sobie tutaj zrobimy 70. Ok, teraz widzimy, że te proste nie są w równej odległości od środka. To żeby było w równej odległości, to sobie klikamy od jednej prostej do tego środka. Tutaj i tutaj damy, nie będziemy wpisywać z ręki 35 mm, tylko damy sobie 70 podzielić przez 2 i robi się 35. Idealnie. Następnymi charakterystycznymi punktami są te wcięcia, które są tutaj. To damy je sobie w tym miejscu. One mają 30 mm promień, czyli tutaj będzie 60 mm średnica.
Tutaj tak samo, ale tutaj damy sobie, niech będzie to wymiar zgodny z tym. W razie jakbyśmy musieli edytować ten wymiar, no to ten automatycznie też się edytuje. Tutaj zrobimy w ten sam sposób. Tutaj jest promień 20 mm, czyli średnica 40. Tutaj tak samo. Wymiar sobie zwiążemy z tym wymiarem. I OK. Jak pamiętamy wiązania z poprzedniego odcinka, to klikniemy sobie tutaj wiązanie poziome. Zwiążemy sobie środki tych okręgów, żeby były na tym samym poziomie, co ta linia, ta nasza prosta. Jeszcze tutaj. I teraz jak widzimy na naszym rysunku, to te okręgi są styczne z punktami tych prostych. To wybieramy sobie tutaj wiązanie zgodności. Tutaj, hyc, hyc i hyc. I teraz możemy sobie tutaj troszeczkę posprzątać z tych zbędnych linii, żeby było więcej miejsca. To sobie wybierzemy tutaj narzędzie utnij i klikamy po kolei nasze zbędne kontury. Ok, klikniemy sobie tutaj, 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 tutaj. O, albo nie, sorki, cofniemy się. Te okręgi tutaj, te będą nam jeszcze potrzebne. Dlatego utniemy sobie tylko to, co jest związane z tymi dużymi okręgami. To możemy też sobie usunąć. Tutaj też sobie to usuniemy. Ale zauważcie. O, ok, to też możemy jeszcze chyba usunąć. Albo dobra, poczekamy z tym jeszcze. Zauważcie, że jak tutaj uciąłem większość tego okręgu, to on już tutaj nie jest związany i trzeba to naprawić. No to klikamy sobie tutaj znowu wymiar. Klikamy OK i mamy już to związane, już się nam tutaj nic nie przesunie. Jak widzicie, można tutaj złapać za róg, przesuwać i się tutaj nic nie przesuwa i bardzo dobrze, właśnie o to chodzi. No to kontynuujemy teraz nasze rysowanie. Teraz zrobimy sobie te dwie proste linie, dłuższe takie, co są między tym okręgiem a tym mniejszym. Zrobimy sobie tak, o, tak mniej więcej na odwal, tak na krzywo. Zaraz to sobie wyprostujemy. Pierwsze co, to zacznijmy od tego, żeby one były styczne z tymi okręgami. Ok, jest styczne. Tutaj zrobimy sobie wymiar. Jak widzicie na szkicu, one tutaj mają między sobą kąt 10 stopni. No dobrze, ale musimy teraz te linie jakoś wyrównać, żeby one były pod tym samym kątem jak ta oś, która tutaj przebiega. Nie mamy tutaj żadnej osi, do której możemy złapać nasz wymiar. No to zrobimy sobie linię konstrukcyjną. Wybieramy linia, konstrukcja, a połączymy ją sobie tutaj od środka do środka.
Escape, tutaj pamiętajcie, żeby wyłączyć to. I wybieramy sobie tutaj wymiar. Bierzemy sobie wymiar od tej linii do tej osi konstrukcyjnej. Klikamy tutaj dyszkę, podzielić przez 2. O, i automatycznie nam się to wszystko wyrównało. Następna rzecz, tutaj są te takie zaokrąglenia, to też sobie wstawimy przez okręgi. To niech będzie miało... A, ok, tutaj na razie nie, bo tutaj wpiszemy wymiar nasz. Tu będzie 40 mm. Oj, nie wpisało się, coś jakoś źle kliknąłem. Dobrze, jeszcze raz, tutaj 40. Tutaj zaznaczymy ten wymiar. Ok, jest 40. Troszeczkę sobie odsuniemy, żeby było lepiej widać, jak te wiązania działają. No i wybieramy sobie styczne. Tutaj styczne do tej linii, tutaj styczne do tej linii, to styczne z tym okręgiem, a to styczne z tym okręgiem. Dobrze, znowu sobie możemy zrobić porządek jakiś. Poucinamy sobie zbędne kontury. Tutaj sobie poucinamy. Ciach, ciach, ciach. Tutaj ciach. Tutaj ciach. Jeszcze dobrze jest sobie przybliżyć, zobaczyć, co tutaj jeszcze jest takiego. Nie jest dobrze, jeżeli takie kontury zostają. Może być to później powodem jakichś problemów, jeżeli nie chce nam się zrobić jakieś wyciągnięcie proste. Ok, tutaj usuwamy, usuwamy, ciach, ciach, ciach. I voilà, i to by było na tyle. To wydawałoby się skomplikowany w miarę rysunek, ale jak już się ma jakieś tam małe doświadczenie, już się wie, jak się posługiwać szkicami, to już wcale nie jest aż takie duże wyzwanie. I dobrze, jak już mamy nasz szkic przygotowany, to sobie klikamy tutaj zakończ szkic, oddalimy się kawałeczek, klikniemy wyciągnięcie proste, żeby nasza bryła już była w końcu trójwymiarowa. I wybierzemy sobie tutaj, a niech będzie 10 mm. Jeżeli będzie nie tak, to w następnym odcinku sobie to po prostu edytujemy. Dajemy OK. Jak już wyszliśmy ze szkicu, mamy naszą część wyciągniętą, jest już trójwymiarowa, to możemy ją sobie zapisać. Ctrl S. Zapiszę sobie na razie sobie nazwę jako no pierwsza bryła, nie? No niech będzie nasza pierwsza część. Pierwsza część. I okejka, zapisz. I to jest tyle. To nie jest żadna filozofia. To kwestia małego doświadczenia, trochę pobawienia się tym programem i naprawdę fajne rzeczy można tym robić. Mam nadzieję, że się zmieściłem tym odcinkiem w 10 minutach. No i najważniejsze, mam nadzieję, że Wam się to spodobało. Jeżeli macie inny pomysł, jak zbudować taki szkic, bo ten sam szkic, tą samą bryłę można zbudować na nieskończenie wiele sposobów. Dlatego jeżeli zrobiliście to inaczej, macie inny pomysł na na przykład jakieś tam wcięcia, do których używałem okręgów, a wy na przykład łuków, to dajcie znać o tym w komentarzu. Zapamiętajcie, żeby zasubskrybować ten kanał.
O pisaniu w komentarzu już pisałem, mówiłem, sorry. Łapkujcie oczywiście, to też się przyda. A tymczasem do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!